nowe wsparcie! Tak, falwa! Do malowania! Prędko, zanim Malipi wróci z próby! Namaluję kwiatki. Mogą być stokrotki? Tak, jasne. A pilany? Tak. Tulipany też. A róże? Tak. I fiołki? Możesz namalować każdy kwiat, który chcesz! Byczą! Malowanie jest świetne, tak, malowanie, stopa. Kukin utknął w wiaderku! O, to wcale nie chcę zejść. Spróbujmy, nie, stopa! Cóż? To całkiem oryginalny bucik. <śmiewanie> Dalej! Złap! A Maripi jest ubrana w piękną sukienkę. Z kolekcji Prawdziwa Gwiazda Szkolnego Przedstawienia. <śmiewanie> <śmiewanie> Nie życie, a mam tylko sześć lat! E... Uspokój się i poszukaj pozytywów ładnie ci w niebieskim. Przedstawienie już po południu, a moje włosy i sukienka są niebieskie! Co mam teraz zrobić? Zagrać chmurę czy smerfetkę? tu bałagan, ale zaraz to naprawimy! Prędko! Przysuń fotel! Co zamierzasz zrobić? Zaufaj mi! Wow! Witaj w salonie piękności Kleo. To znaczy salonie Kleo i Kukina! Przynieś trochę wody, proszę! Woda nie za gorąca? Zgaduję, że raczej nie. Czy życzy sobie pani czegoś jeszcze? A... Może jakieś czasopismo? Dobry pomysł! Teraz to prawdziwy salon piękności. A tutaj? Zielony! Pięknie, ale żółty jest lepszy. Zielony. Żółty. Zielony. A ja wolę różowy. Bludne, bludne, bludne. I już. Hej! O, twoje włosy strasznie się splątały. Poproszę odżywkę! Kolejny tu pilan. Tu, lipan. Ej! Maluj po plakacie! Żartujesz sobie, nie wyszłabym tak nawet na własne podwórko. bardzo wymagającą klientką, i nie wiem, czy ci się to spodoba. Ale teraz wyglądam tak, że. prze. prześlicznie! Prze Robienie ludzi na bóstwo rządzi! Pac, pac! Co? Czy to fan przyszedł u mnie odwiedzić? Zrobiliście plakat? Jest wspaniały. Jeszcze chwilka. Gotowe. Dziękuję. Jesteście największymi fanami. A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Premierką. Hmm. E, co jest? Wola! Czy jeszcze daleko? Dotarliśmy! Rozbijmy obóz! Kalczyków. Jabłko. W warzywniku. Musimy ją naprawić. Pomidor. Co? Chcesz się pobawić w chowanego? Na pomidorowej grządce jest jakiś duch. I zjadł twoje jabłko. Wszystko to zrozumiałaś? Życzę, ale w pomidorach jest duch. Wiecie co to oznacza? Ta, ja dzisiaj śpię w domu. Nie, na tej grządce czai się tajemnica. I wspólnie na pewno ją rozwiążemy. Czas na zabawę! Szybko Pandziak! Nie, nie to! Ani to! Już mam! Bierzcie gogle, kombinezony, połapki na duchy. Chcieliście przygody, prawda? Przygotujcie się, bo zaraz będziemy łowcami duchów! Dobry łowca duchów nigdy niczego się nie boi, nawet w ciemności. Może ciemności. Hmm. Ale teraz mamy naszą misję odnaleźć tego ducha. Wygląda jak zwyczajna grządka, na której rosną pomidory. Nie duchy. Nie ma żadnego ducha jedzącego jabłka. To był wiatr. Bycza. Tak, naprawdę byczo. To duch. Dałaś się nabrać. To jest duch. Naprawdę istnieje i zaraz się o tym przekonamy. Nadgryzione jabłko kukina! Jestem najlepszym łowcą duchów! Ten duch ma naprawdę wielkie zęby! Pamidal To prawda! Spójrzcie na ten ślad! To jego kula i łańcuch! Coś się tam ukrywa, ale my to złapiemy! Łapcie kiki. Trzymam! Trzymam! Bycie łowcą duchów rządzi! Jesteśmy łowcami duchów. O, chyba coś czuję. To duch. Uf, to naprawdę ciężkie. Pomóżcie mi. Pewnie zjadł mnóstwo pomidorów. Prędko! pułapka na duchy. Gotowi? Raz, dwa i trzy. Plazma. Już wystarczy! Zobaczmy, kim jest ten skaczący duch. To duch królika! Przerażający. Wygląda jak zwykły biały królik. To nie duch, chociaż go przypomina. A my doru. Możemy go zatrzymać. Nazwać. Może niech będzie... lisienka Nie! Pędzel! Kukin? Chcesz nazwać królika Kukin? Kukinie? Chwileczkę, on już ma imię. Powiedział mi, że nazywa się... Duch. Ale super! Duch! A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Łowcą już. straszne straszne nie straszne straszne A! A. Widzisz śmieszne e, kochani dom strachów jest zrujnowany co teraz zrobimy noc pełna magii. A ona sprawi, że ten dom będzie najstraszniejszy na świecie. Jak? Właśnie tak. Hmm? Wow, Co za potwór? <laughs> o tobie mówię pomidorze. A ty jesteś... E, żabą? Ale to Halloween.! Hurra! Jesteś drakułki nulą. A! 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 Dobrze, wiedźmy. Już czas. Rzucimy czar upiorności i dom stanie się bardzo straszny. Teraz dodamy ślinę psa, żabi smark oraz najważniejszy ze składników ducha Halloween. Wow. Czekaj, dodajmy kwiaty dla ładnego zapachu. Czas na magiczne zaklęcie! Hokus, pokus, lokus, brzdęk. Z kotła się dobry bywa jęk. Z kotła słychać dulgotanie, zaraz wymarło powstanie. U kotła wrony. ten dom będzie zawiedziony. Bułka! Wow! Są tak pięknie upiorne! I pachną jak małe truskawki. Ale wiedźmy! I Draku hinulo musimy udekorować dom, bycie wiedźmą rządzi. Się spodziewałam. Chodź, kukinie! Zaraz rzucamy kolejne zaklęcie. Kukinie? <ścoughs> Ale fajna sztuczka. Co za ekscytująca noc! już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Tą wiedźmą. Kiedy to się wreszcie zacznie? Tak bardzo chcę zobaczyć deszcz meteorów. Ten deszcz nie jest mokry. To spadające gwiazdy, które lecą przez niebo. A, lecą do ciepłych krajów jak ptaki na zimę? Nie, głup się. Cały czas świecą na niebie. A najlepsze jest to, że spełniają życzenia. Życzenia? Nie wygląda jakby miała spełniać życzenia. To jest świetlik, mały, świecący robaczek. Tam! Wow! Kto złapie gwiazdę, mówi życzenie! To będę ja, nie! Ja! Gwiazda moja! Chciałbym być rysownikiem! Czy ona się zgadza? Świetnie! Moja! Chcę zostać aktorką i błyszczeć tak jak ty! Będę aktorką! Będę aktorką! Moja! Chcę być najlepszą perkusistką na świecie. Zabrałam ci gwiazdę, ale złapiesz inną! Jest ich mnóstwo! Gwiazda! Gotowy, kapitanie Kukinie? Spójrz ile tu jest gwiazd. Tam daleko. Możemy polecieć szybciej. Ale jak to działa? To ten przycisk czy? A -a! Kukin. To było odlotowe! Zobaczcie, jak blisko są teraz gwiazdy! Zanim zaczniemy coś wciskać, musimy przeczytać instrument. Kukin! E, znacznie fajnie jest improwizować. Bombelki. Sprawdźmy, kto wybije więcej! I powiesz swoje życzenie. To mały krok dla Ciebie, ale wielki skok dla rodziny Kellery. O, to nie jest takie proste. Poćwiczymy razem. Gwiazda! Gwiazda! Da. Chyba niczego tu nie ma. Chodźmy, wciąż jeszcze masz szansę. Bycie astronautą rządzi. Powiedz życzenie. Zabawa! To twoje życzenie? Zabawa? Więc wypuść gwiazdę, by się spełniło. Zabawa? Nasze życzenia na pewno się spełnią. A w dodatku już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę astronautką!